Wnioski. Najważniejsze jest takie, żeby nie tracić koncentracji w decydujących momentach meczu.
Mam nadzieję, że będziemy dobrze przygotowani motorycznie.
Mamy ciężkie treningi, myślę, że każdy w Ekstraklasie.
Wróciliśmy do Ekstraklasy, więc myślę, że to jest akurat dobry moment na to, żeby zadomowić się w Ekstraklasie na dłużej.
Producent agregatów prądotwórczych do zasilania ciągłego i rezerwowego FOGO. Niezależność energetyczna w domu i w przemyśle. Pewność w każdych warunkach.
Jesteśmy oczywiście w Katowicach, o co może o tym świadczyć? Nic innego jak budynek za moimi plecami, czyli katowicki Spodek, miejsce kulturalne oraz miejsce związane ze sportem. Jak o sporcie mowa, to oczywiście musimy wspomnieć o naszej futsalowej drużynie. Beniaminek, który zna już FOGO Futsal Ekstraklasę, a jak poradzi sobie w nadchodzącym sezonie?
Katowice są metropolią, jeśli chodzi o Śląsk. Są bardzo ważnym tutaj przystankiem, jeśli chodzi o piłkę w mieście. Ekstraklasa, wróciliśmy do Ekstraklasy, więc myślę, że to jest akurat dobry moment na to, żeby zadomowić się w Ekstraklasie na dłużej.
Wnioski. Chyba najważniejsze jest takie, żeby nie tracić koncentracji w decydujących momentach meczu, bo chyba przez to ostatnim razem spadliśmy z ligi, bo mieliśmy wyniki 4-1 w naszą stronę, a finalnie przegrywaliśmy te mecze 6-4 i chyba ta koncentracja będzie najważniejsza.
To bardziej chyba nie koncentracja, a bardziej taka frywolność, jakby takie sytuacje wtedy w Ekstraklasie no, spowodowały, że spadliśmy, bo w takich kluczowych momentach zamiast zagrać prosto, w sposób nieskomplikowany, często tą piłkę próbowaliśmy na siłę rozgrywać.
Katowice nie mają takiego budżetu jak Rekord, Konstrakt czy tam Piast. Myślę, że trener też zaufał zawodnikom, którzy awansowali do tej ekstraklasy. Gdzieś tam doświadczeniem ja, Lutek i Łukasz doszliśmy do chłopaków, żeby im pomóc, żeby podbudować ich na boisku i poza. I mam nadzieję, że z tej roli się wywiążemy, ale miejmy nadzieję, że tych chłopaków też stać na to, żeby powalczyli w Ekstraklasie.
Chodzi o to, żeby zespół mieć wyrównany, mieć 10 zawodników dobrych i nie muszą być koniecznie obcokrajowcy. Jak to są jedni z najlepszych Polaków w tej lidze, no to myślę, że to są transfery in plus. No.
Jeżeli chodzi o Tomka Luteckiego, no to to jest etatowy reprezentant, więc tak naprawdę mieliśmy świadomość, ściągając go do klubu, że będzie dalej jakby powoływany na reprezentację. Natomiast no, cieszymy się bardzo, że po sezonie pierwszoligowym dostał powołanie Dominik. No i teraz jesteśmy ciekawi, czy się utrzyma. Zaplanowaliśmy ten okres przygotowawczy dosyć precyzyjnie. No i staramy się jakby iść swoim planem, nie zmieniamy nic, nawet jeżeli są jakieś nieobecności na treningach.
Na razie nie ma jakiejś tam u nas sztucznej presji. Trenujemy ciężko, mamy trenera, który lubi ciężką pracę.
Wydaje mi się, że trener Waniczek ma już jakiś schemat swój opracowany od lat i po prostu dopracowuje go jeszcze bardziej do perfekcji.
Skupiamy się na kilku elementach. Przede wszystkim chcemy, żeby w naszej grze było widać przede wszystkim ogromną czy dużą ruchliwość. Chcielibyśmy, żeby wykorzystywać do maksimum podania ofensywne, podania do przodu. Mam nadzieję, że będziemy dobrze przygotowani motorycznie, bo to zawsze cechowało drużyny, które prowadziłem. Mamy nadzieję, że będziemy w obronie dosyć skuteczni, a co za tym idzie, nie będziemy tracić dużą ilość bramek. Staramy się jakby tak przygotować drużynę, żeby w okresie przygotowawczym były dwie kolejki, ale przygotowujemy się w taki sposób, żeby ewentualnie można było podjąć decyzję w grudniu, czy rozszerzamy ławkę, czy potrzebujemy jeszcze jakiegoś dodatkowego zawodnika.
Cele jako Katowice stawiamy sobie zawsze wysoko. Wiadomo, można sobie marzyć i walczyć po prostu, ale jak to się mówi, finalnie na końcu będzie wiadomo, które miejsce osiągniemy.
No ja jestem pełny takiego optymizmu i mam nadzieję, skoro przyszedłem tutaj, że powalczymy o coś, ale jakby trzeba się bić o utrzymanie do końca, to też będziemy walczyć.
Chłopcy trenują bardzo porządnie i bardzo mocno. No a tak jak mówię, jeżeli tak jak chodzą i przygotowują się do rozgrywek, to ja będę spokojny o wyniki w Ekstraklasie.